Państwowa Szkoła Muzyczna w Zabrzu to miejsce, w którym młodzi adepci sztuki mogą rozwijać swoje muzyczne zdolności pod okiem znakomitych pedagogów. Patronem szkoły jest Stanisław Moniuszko, kompozytor, który na kartach historii zapisał się jako ojciec polskiej opery narodowej. W roku 2019 szkoła obchodziła stulecie swojego istnienia. Jednak dzięki termomodernizacji budynek otrzymał piękny i nowoczesny wygląd. Państwowa Szkoła Muzyczna w Zabrzu prowadzona jest przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego, a nauka w naszej szkole jest bezpłatna. W ramach popisów organizowanych w szkole uczniowie, instrumentaliści, wokaliści, a także uczniowie specjalności rytmika mają możliwość występowania w nowej sali koncertowej oraz salach kameralnych. Społeczność szkolna integruje się na corocznych koncertach. Koncert świąteczny i doroczny gromadzą publiczność, która z entuzjazmem nagradza wspaniałe wykonania uczniów. Wiosna to czas zapisów do naszej szkoły. Zachęcamy do obejrzenia filmów, które przygotowali nasi uczniowie w okresie nauki online. Filmy mówią o szkole i o instrumentach, na których można się u nas uczyć. Informacje o zapisach i rekrutacji można znaleźć na naszej stronie internetowej. O muzycznym rozwoju dziecka trzeba pomyśleć już dziś. Naprawdę warto. Zapraszamy.